Bardzo branżowa impreza florystyczna, jest jedną z większych w, w Polsce i z roku na rok zyskuje coraz większą popularność. To jest dla nas naturalne. My zawsze chcemy być w miejscu, gdzie są nasze kwiaciarnie i Poznań jest oczywiście naturalnym wyborem z uwagi na rangę tej imprezy i jej rosnącą popularność. Special Days to doskonała okazja na to, żeby, żeby promować swoje produkty i usługi. My robimy to już po raz trzeci, jest to nasza kolejna edycja, w której bierzemy udział. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Dla nas to jest przede wszystkim możliwość, żeby spotkać się z naszymi kwiaciarniami, porozmawiać, zobaczyć, co nowego o nich słychać, ale również dlatego, żebyśmy mogli pokazać im nasze nowe produkty i usługi i zaznajomić się z tym, co mamy im nowego do zaoferowania. Zaznajomić z nowymi produktami i usługami, którą jedna z nich jest bardzo innowacyjna, pozwala na zamawianie kwiatów bezpośrednio u producentów holenderskich i to jest przełomowa chwila dla nas, dla polskich kwiaciarni również, w związku z tym jest to idealny moment na to, żeby przekazać tą wiedzę i pokazać, jak to można łatwo i sympatycznie zrobić. Euroflorist zajmuje się doręczaniem kwiatów w dowolne miejsce w Polsce i na świecie. Dbamy o to, żeby ludzie mogli swobodnie przekazywać uczucia radości, miłości i sympatii dla swoich bliskich i znajomych właśnie za pośrednictwem kwiatów i robimy to dzięki naszym wspaniałym kwiaciarniom, których w tym momencie jest ponad osiemset w całym kraju.